Jak mnie widać? Dobrze? To może zróbmy, żeby było widać mnie jeszcze lepiej, co? Bo patrzcie, co kupiłem w maju tego roku. Nie miałem czasu zabrać się za to i tak to trochę leżało. To jest Lumix G H pięć. Teraz używki kręcą się około sześć tysięcy złotych, a ja go kupiłem pół roku temu za dwieście siedemdziesiąt osiem euro, czyli około tysiąca złotych. No po tym kursie obecnym to troszeczkę więcej, ale wtedy był kurs niższy, więc taniej go kupiłem. Zobaczmy, co tam jest. To jest i ta paczucha. Pyk! Jezu, jaka kniga. A, jesteś! Uuu. Co to jest? Wow, to wzmocnienie do H D M I. Powiem wam, że od kilku lat marzyłem o tym aparacie. No już teraz są troszeczkę inne marzenia, ale mimo wszystko to jest ogromny upgrade. Byłby ogromny upgrade do tej kamery, którą teraz tutaj mam. To już tak dawno kupiłem. Klikając teraz na tą kamerę, tutaj na tą aukcję, to już nie może znaleźć tej aukcji, bo już troszeczkę to tutaj za długo leżało. To po prostu nie działa. Ta kamerka w ogóle nie działa. Patrzę, czy nie ma śladów żadnego zalania. Wydaje się wszystko ok. Wydaje się nierozbierana. Śrubki niestyrane, gumy są całe, nieruszone, bo zwykle tutaj trzeba te gumy trochę podklejać, żeby tam dostać się do innych śrubek. Ekran cały. Kurde, no fajnie było to naprawić, nie? Zobaczmy, czy to się uruchomi. Tu mam w pełni naładowaną baterię, pasującą do tej kamery. Klikam na on. Nic się nie dzieje. Trup. Okej. Mamy trupa. Okay, już się rozchodzi. Uuu. Delikatnie, żeby nie urwać tasiemek. Boom! Jest! Rozebrany. Pięknie. Dużo prostsze niż poprzednim razem z inną kamerą. Też Panasoniciem. Zapoznam się tutaj, co, co tutaj się dzieje, jaki jest problem, są schematy, troszeczkę słabej jakości, ale coś tam jest w internecie. Biorę się za diagnozę.
Przyjrzałem sobie teraz tą tutaj płytkę główną z tej strony, tylko tą stronę i to mi wystarczyło, bo już widzę, że nasi tu byli. Glut scyny, obok jest oznaczenie I P tysiąc jeden F, F oznacza bezpiecznik, zmostkowany bezpiecznik. To bardzo, bardzo źle świadczy o osobie, która tutaj to robiła, tej osobie, która była tu przede mną. To oznacza, że jest, że był przepalony. Główny bezpiecznik, mamy zwarcie na głównej linii. Z tego to wynika, to jest logiczne. Mam nawet schemat. Tutaj widzimy, że to jest bezpiecznik trzydzieści dwa wolty, pół ampera. Dlatego mówię, że to jest główna linia, bo takie parametry bezpiecznika. Tu jeszcze mam schemat, ale jak widzicie, on jest kiepskiej jakości. Nie można się doczytać, no ale mam doświadczenie z tymi Panasonicami, więc wiem, że to jest tutaj. I on tutaj nam zasila no wiele rzeczy, kurczę, no wiele tutaj, wiele układów. Zobaczmy, jaki jest spadek napięcia na tej głównej linii. To nam dużo powie. Jeśli to jest totalna zwara, to kondensator. Jeśli nie totalna zwara, to jakiś układ lub MOSFET, który zwiera linię. I do masy mamy zero przecinek trzy dwa wolta. To, to, to brzmi bardzo źle. Bardzo źle. W ohmach ile to ma? osiemdziesiąt siedem ohmów. Brzmi to źle. Brzmi to tak, że mamy tutaj z ogromną dozą prawdopodobieństwa do wymiany jakiś układ. Nie mam płyty zamiany do, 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 do tego, nie mam części do tego, tylko z innych modelów, na przykład G H cztery, więc nie obędzie się bez zamawiania jakichś części. Wolałbym pełne zwarcie, wtedy byłoby to prawie że na pewno kondensator. Dobra, ja to wymontuję, zobaczymy, czy dalej jest to zwarcie, bo może być na jakimś innym module. Jeśli nie, to robimy próbę zwarciową po prostu i zobaczymy, co się grzeje. Jeszcze sprawdzę może, która linia, może dławiki, może będą zwarte, albo miały do, do tego, czyli w sensie, że będą miały, że górny klucz się zwarł do tej linii. To też zobaczymy w ten sposób, nie? Nie.
Prześledźmy sobie teraz ze schematem obwód głównej linii, początku obwodu głównego linii, bo mamy baterię i standardowo mamy, jak w laptopach, dwa klucze zabezpieczające, które nam zabezpieczają, żeby odłączyć baterię, gdy jest zwarcie na głównej linii. No tutaj jeszcze dodatkowo mieliśmy bezpiecznik, ale tak, patrzcie tutaj na tym, na tej schemacie. Tutaj mamy P W M UNREG, wchodzi na ten pierwszy MOSFET, który nam, jeśli coś się dzieje, to nam się nie załączy, nie będzie przewodził. I ten MOSFETik właśnie tutaj jest te gniazdo, gdzie jest plus i tutaj duży minus. To są po prostu dwa, tylko plus i minus. Widzicie, szerokie ścieżki. Tutaj wchodzi plus na ten właśnie układ, to jest ten układ tutaj w tym miejscu. I dalej wychodzi na dwa takie klucze, które mają dodatkowo równolegle diodę, bo w laptopach jest zwykle wbudowana dioda w tych MOSFETach, tutaj niestety te MOSFETy nie mają wbudowanej diody, diodę się dokłada większą, więc tutaj jest to dokładnie to. Jeden i drugi układ MOSFETu i równolegle y, diody do tych układów. Nasz bezpiecznik wychodzi na tą linię, bo tutaj już widzimy, że tutaj po prostu nasza główna linia z baterii się dzieli na dwie jakby główne linie. Jedna linia, druga linia. Nas interesuje ta linia sześć pięć jeden, bo patrząc zgodnie ze schematem, wyjście tych diod, ta dioda ma te zwarcie, a ta dioda, wyjście tej diody nie ma zwarcia, więc interesuje nas ta linia i no, zgodnie ze schematem ta linia idzie bezpośrednio na ten bezpiecznik, który już wylutowałem, na jego wejście. W tym miejscu tak, jest zwarcie do tego, czyli w sensie tutaj do, do przewodzi. Od razu sprawdzimy sobie zwarcie, z której strony jest. Na wejściu jest dziwnie nisko, też mnie troszeczkę niepokoi, ale wyeliminując usterkę tą pierwotną, może to w ogóle wróci na miejsce. Natomiast wyjście, tak, zero dziewięć to jest wyjście, a wejście zero pięć. Dziwnie to wygląda. Tak jakby zwarcie było przed bezpiecznikiem troszeczkę. Czyli zwarcie jest między tym... A, i tutaj jest, dobra, to by się troszeczkę zgadzało. Przechodzimy do części, która ma słabszą rozdzielczość, niestety. Tu jest nasz bezpiecznik, ale jak widzimy, jest też linia przed tym bezpiecznikiem. Okej, okej. I to się łączy... Tutaj jest z jednym układem, się rozdziela, bo to nie jest masa raczej. I tutaj, tak, na V-in wchodzi tych układów, okej. Tutaj, dobra, dobra, i to jeszcze idzie niżej. Też jakiś duży układ. Nic nie można przeczytać. Sporo układów. Okej, to czyli wpinamy się z zasilaczem, żeby zrobić próbę zwarciową tam, gdzie jest ta niższa rezystancja. Niższa rezystancja tutaj jest przed bezpiecznikiem, czyli w tym miejscu. Możemy się wpiąć na, tutaj, bo mam du- duże pole jakby, żeby się wlutować na tej diodzie. Lutujmy się, zobaczmy, co się zaświeci. Żeby nie procesor.
Dobra, macie termowizję, wszystko widzicie. Dzisiaj odpalam termowizję i kurde wyskoczyły mi bad pixele, jak tutaj widzicie w tych miejscach. Jestem troszeczkę wkurzony. No ale taki żywot termowizji, wytrzyma i tak sporo. Dobra, ale startujemy od zera voltów. Tu możemy maksymalnie osiem voltów wrzucić. Zobaczmy na pobór. Na razie zero. zero voltów poboru. zero amperów na razie. O, pojawia się pobór. cztery pięć mili. Eee, chcemy tak mieć. Dobra, lecimy dalej. Tak, żeby ze sto mili było, co? sto mili. Uuu. Okay. Z tej strony nic, ale z tej strony się świeciło nam w tym miejscu. Tutaj, ten układ. Ten układ tu nam się świeci, pod termopadem jest. Z drugiej strony nic. Główny procesor się nie grzeje jak na razie. Dobra, to jest ten układzik tutaj. Ściągnijmy termopad. Coś mi się wydaje, że to nie jest to, bo on może dostawać teraz zasilanie i normalnie pracować. Z tym mi się nie podoba. No ale oczywiście jest, prawdopodobnie on jest uszkodzony. Tylko od razu wam mówię, że układy, które tworzą napięcia podstawowe i są teraz zasilane, mimo że gdzieś jest zwarcie jakieś, tam coś tam przywiera, to one mogą wystartować i tak lekko sobie pracować jak ten tutaj układ. W ogóle pobór spadł. Ściągnąłem termopad i pobór spadł. Wyłączę, włączę, wyłączę i włączę. Wyłączę, włączę. Tylko ten układ. Teraz się wylutuje wyjście, <laughs> wyjście bezpiecznika, tam gdzie było troszeczkę wyższe, wyższa wartość rezystancji. Zobaczmy, czy ten sam układ będzie się grzał. Dobra, to lecimy na wyjściu bezpiecznika podłączone. Spadki mniejsze. Teraz ten układ tu się grzeje przy wejściu. Okej. Ten układ przy wejściu tylko się teraz grzeje. Okay. Ten, ten regulatorek tutaj tylko się grzeje teraz. Zobacz, dobra, musimy ten, teraz ten regulator wylutować. To jest zapewne jakiś regulator napięcia. Bo ten układ główny, ten, ten tworzący napięcia układ, on jakoś specjalnie nie grzał mocno, bo mogła to być zwykła praca jego. Dobra, wylutujmy ten układ, zobaczmy.
Układzik wylutowałem i coś tam się chyba zmieniło, bo spójrzcie, teraz na wyjściu bezpiecznika już mamy open line. Oczywiście sprawdziłem od razu i wcześniej sprawdzałem, czy wyjścia tego układu są w porządku. Tu jest jeden dziewięć, jak najbardziej w porządku, tutaj jest open line, tutaj jest jeden wolt, ale coś mi się wydaje, że tu jak sprawdzałem wcześniej poza kamerą, to tutaj była jakaś lekka przywara w tym miejscu na tym pinie. Tutaj masa, wiadomo, więc możliwe, że ten układ również jest uszkodzony. Mówię również, dlatego że wejście bezpiecznika dalej ma tą niską oporność, czyli dalej ten układ. Skąd ja ten układ wezmę, powiecie? Pamiętacie, jak robiłem G H osiemdziesiąt pięć? No i widzimy, czy ten układ jest na mojej płycie G H cztery. Bo to jest dokładnie ten układ, System I C. Zobaczmy, czy jest tam, czy go kurde dostanę za miesiąc lub dwa. No nie wierzę, co za fart. Jest! <laughs> Jest ten sam układ. Na płycie G H cztery, którą mam na części, no. Ja! Wykorzystałem części z mojego starego G H cztery, którego gdzieś tam miałem w częściach. I tak się składa, że mam go tutaj i jest tutaj ta sama część, co tutaj. Ha! Dobra, to wymieniamy tą część z mojego starego, może naprawimy drugą kamerę z części z jednego trupa. Do dzieła. Układ wylutowany, jak widzicie, ten główny. Teraz zobaczymy oporność na linii, spadek napięcia bardziej. Uuu, open line, open line, tak, to chcemy, to chcemy, tak, ten układ jest uszkodzony, definitywnie. Nawet jeśli by miał zwarcie na wyjściu, to i tak nie powinno go zaniżać tak nisko jego zasilanie. Nawet jeśli by miał zwarcie na wyjściu, a nie ma zwarcia, bo sprawdziłem te wszystkie jego dławiki i żaden dławik nie ma zwarcia, bo on widać produkuje dużo różnych napięć, dużo dławików. Wszystkie dławiki nie są zwarte. Wymieniamy układ, wsadzamy tamten. Zobaczymy.
Układ jest wlutowany, więc sprawdzimy teraz oporność tej głównej linii i spadek napięcia w sumie. Pyk! Pięknie, pięknie. Open line. Na tych dwóch stronach. Open line. Jeszcze został ten jeden układ, który, kurczę, nie mogę znaleźć nigdzie. No nic, wlutujmy go, zobaczmy. Układ wlutowany, zobaczmy teraz. Tutaj. Kurde. No nisko, nie? Nisko. <laughs> Gdzie ja ten układ teraz znajdę? Jeszcze ten schemat jest, kurde, nieczytelny w ogóle w tych miejscach, w którym on czytał, jaki to jest w ogóle układ. Bo tylko mam oznaczenie samego układu, które jest bez sensu. Ha, drugi dzień. Zamówiłem płytę na części. Na Allegro znalazłem płytę na części, taką z nieznaną usterką i zamówiłem, żeby mieć ten, ten element, który podejrzewam, że jest uszkodzony, czyli ten regulator L D O. Skąd wiem, że to jest regulator L D O? A to dlatego, że udało go się rozkodować. To jest właśnie ten układ Torexa. Zawsze mam problem z Torexami, <laughs> z rozkodowaniem go. To jest około dziesiąty układ, który dopiero udało mi się rozszyfrować i trafić. Poprzednie układy były podobne, ale to było co innego. A to jest rzeczywiście to, dlatego że przy oznaczeniu jest dokładnie to oznaczenie. Czyli tutaj jest zakładka Marking Rule, obudowa S O T dwadzieścia pięć. Tu widzimy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Nasze oznaczenie to jest nasze oryginalne oznaczenie i tutaj nam pasuje. Pasuje nam zero, czyli tutaj to. W drugiej grupie mamy jedynkę, pasuje, w ogóle jest do wyboru jedynka, jest, czyli od trzech do pięciu voltów. Trzecia grupa mamy M K, tu widzimy dwa, pięć, osiem, ale jeśli już mieliśmy poprzednią cyfrę jedynka, czyli między trzy a pięć, no to między trzy a pięć jest pięć. Czyli to jest regulator pięciowoltowy, a dalej widzimy, że tutaj jest lot number, czyli dokładnie wiemy, że to jest regulator pięciowoltowy. Wszystkie oznaczenia pasują. Przy innych poprzednich dziewięciu układach te oznaczenia nie pasowały, tutaj się wpasowuje. I problem jest taki, że go nie można kupić. Wszystkie sklepy nie mają takich układów. Na stanie mogły być w ogóle inne układy z tymi samymi wyprowadzeniami i pięciowoltowe, ale nie ma. Nie ma na Stanach nigdzie. <laughs> Fajnie, dobra. Dzisiaj jest czwartek, jutro piątek, jutro chcę jechać na P G A. Z Miłoszem troszeczkę sobie popić.
Znaczy nie, ten, pograć sobie. Także wlutuję się kabelkami, odpalę tutaj z zasilacza serwisowego pięć woltów, zobaczymy, może wystartuje, a może nie, bo może to ten układ jeszcze jest uszkodzony, zobaczymy. Czasu nie ma, a film musi w niedzielę być, nie? No to wlutujmy się, zobaczmy, czy zadziała. To jest ten moment, to jest ta chwila, jestem zestresowany. Podłączę baterię, później włączę zasilanie. Tu jest na off. Dobra. Podłączam baterię. Bateria siedzi. Włączam zasilanie. Uwaga. Rozsądny pobór. Uwaga. Załączam. Światełko się świeci. Tam się światełko świeci. <laughs> Yeah! O, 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 o! Mam nową kamerę. Okej. Please turn camera off and on again. Okej. No w sumie za szybko troszeczkę się cieszę, tak? Bo, bo ten, bo, bo widzicie, nie? Co się dzieje, ale... Ale jest progres. Dobra, włączmy, wyłączmy. Może być jakiś jeszcze błąd? No nie wiem, no, no, <laughs> no włączyło się. Włączyło się, jak na razie. Uff. Tak, bo tam jeszcze, bo tam jeszcze... Okej, a jak tutaj wyłączę to w ogóle? Wyłączmy to. A, to się w ogóle wyłączyło, nie? Zaraz zobaczymy. Nie, tam jeszcze się świeciło. Okej, te pięć voltów musi być, jak widać. Bez tych pięciu wolciszy się nie załączy. Dobra, możecie zobaczyć, że przez chwilę obraz jest na sensorze. Włączam. Widzicie, jest obraz. E, chcę ustawić zegar, ale teraz zaraz pokazuję, że trzeba zresetować. Tak, włącz, wyłączyć i włączyć kamerę. Bo kwestia jest taka, że ten układ ma opcję załączenia te, te, tej linii. Jak widzicie, tu jest input na nodze numer trzy C E. My po, po prostu podłączyliśmy wyjście V out. My po prostu podeszliśmy na napięcie na linię V out. Linia input wisi w powietrzu. Ta linia, która załącza na ten układ C E, to jest on-off control. Możliwe, że to ma jakiś timing załączony, że dopiero po załączeniu pierwszej części kamery dopiero sobie odlicza czas i załącza ten regulator, który załącza kolejne moduły i widzi, że coś tutaj nie gra. Timing się nie zgadza i przez to może tak to właśnie być. Podejrzewam, że wszystko będzie ok, jak załączę, jak, jak ten układ przyjdzie. A teraz muszę skończyć ten odcinek, bo bo tylko tyle mogę zrobić. Nie ma tej części, nie dostałem, zamówiłem i nie dostałem, nie została wysłana. Płytka na części z tą częścią.
No i tyle. Mam nadzieję, że się podobało. I nie zapominajcie o ekipa, z którym współpracuję, czyli Komputronik, sprzęt R T V, komputery, laptopy, kamery. To jest bardziej aparat z funkcją kamery, ale no zajebista kamera. T M E, części, podzespoły elektroniczne, tam zamawiamy. Jeśli macie elektronikę typu laptopy, komputery, konsole do naprawy, to formularz zgłoszeniowy jest w opisie pod każdym filmem. Tam wchodzicie w formularzyk, wysyłacie sprzęt i zostaje naprawiony. A jeśli potrzebujecie mebli biurowych i warsztatowych, jak tutaj, Elzap, tam kupujemy. To się trzymajcie. Dam wam jeszcze znać w komentarzu, jak przyjdzie ta część, że to wszystko śmiga. No ale kurde, jak nie będzie śmigało, to zrobimy kolejny odcinek. Dlaczego to nie śmiga? Dlaczego trzeba będzie resetować kamerę? Mam nadzieję, że będzie ok. Na razie.